Nowenna do Dzieciątka Jezus. Błogosławiony Honorat Koźmiński. Dzień szósty, dwudziestego pierwszego grudnia. Wszechmogący, wiekuisty Boże, Panie nieba i ziemi, który objawiasz się maluczkim, spraw, prosimy, abyśmy z należną czcią, uwielbiając święte tajemnice Dzieciątka Jezus, Twojego Syna, i wiernie wstępując w Jego ślady, mogli dojść do Królestwa Niebieskiego obiecanego maluczkim, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Z listu błogosławionego Honorata Koźmińskiego. Życie dziecka Bożego jest to życie anielskie, jak mówi święty Jan Chryzostom i święty Hilary. Bo dusza dziecięca, mówią dalej ci święci, od wszystkich słabości duchowych jest wolna. Dzieci małe ojca słuchają, matkę miłują, nie unoszą się namiętnościami, nie pysznią się, nie zazdroszczą, nie kłamią. Wierzą temu, co im mówią i mają za prawdę wszystko, co słyszą. Nie rozbierają tego, co im się poleca. Nie podejrzewają, ani nie posądzają nikogo. Bliźnim złego nie życzą, nie zachowują pamięci o krzywdach im wyrządzonych, ale idą do tych, co je wyrządzają, jak do przyjaciół. I choćby były od matki rózgą bite, zawsze jej szukają i nad wszystkich przekładają. Choćbyś im królową pokazał diamentami ustrojoną, nie przełożą jej nad matkę w wytartą suknię ubraną, bo nie rządzą się względem na ubóstwo lub bogactwo, ale miłością samą. Nic nie szukają nadto, co rzeczywiście im potrzebne. Nie starają się o zbiory i gdy się nasycą pokarmem, zaraz od piersi się usuwają.
Nie trapią się, jak my, stratami materialnymi i innymi podobnymi, ani nie mają upodobania w rzeczach próżnych, jak my. Piękności ciała także ich nie pociągają. O boskie Dzieciątko, nakłoń Twe uszy ku naszym prośbom i błaganiom. Przyjmij łaskawie nasze uwielbienia i dziękczynienia, nie zważając na naszą nędzę. Ofiarujemy Ci nasz słuch i prosimy, uczyń nas pilnymi w słuchaniu Twego słowa, abyśmy, przyjmując je ochotnym sercem i wypełniając z miłością, zasłużyli na wsłuchiwanie się w niebiańskie melodie, których ludzkie ucho nie słyszało. Amen. Czytał Piotr Wiśniewski.